Co? Czemu gość chodzi przez ściany? Witam serdecznie na kanale Yoshi, ale Sram, na kanale, na którym sramy oczywiście filmami codziennie, więc jest trzeci dzień daily, prawdopodobnie, albo i nawet jeszcze dalej. Dlatego zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał koniecznie, jeśli nie lubicie kontentu wspaniałego jak na moim głównym kanale, tylko lubicie taki shit, że sobie siedzimy, że sobie oglądamy i że sobie z wami gadam. I dzisiaj oglądamy dalej top pięćset śmiesznych momentów w Among Us. Ostatnio skończyliśmy na dziewiątej minucie, bo już miałem dość, bo za dużo debili zostało tutaj pokazanych, dlatego zobaczmy, jak szybko dzisiaj zrezygnujemy, dlatego klik i mam nadzieję, że wy zrobiliście klik na suba i na lajka teraz, bo trzeba daily content robić, su su super contencik trzeba robić, wy wymagający. A i pamiętajcie, że S M T A store kropka p l, czarny piątek, przeceny, piątek, sobota, niedziela, nawet do czterdziestu procent, więc możecie sobie kupić coś fajnego. Mamy tutaj chłopa, który sobie zwentował. Chłop już wie, że to dwóch impostorów. Ajajaj, ale oni sobie też sami zamknęli chyba drogę, albo i nie. Aj, znalazł ciało. Okej. W takim razie podchodzi. Ojojoj. W sensie impostorzy, którzy wchodzą do pokoju i się kręcą, bo nie wiedzą, co zrobić. Jakby gość podbiegł do niego szybko i by go ciachnął, to może by typ nie zgłosił. Wskoczyłby sobie do wenta i essa. Ale po prostu... Nie wiem, widzowie. Mamy już pierwszą minutę filmu, nawet nie. A już trafiliśmy na kolejnych debili. W ogóle znowu oglądamy Pumbę, jak widzicie. Link do filmu w opisie. Okej. Co tu się wydarzy? Serio? Oj, oj, oj. Najgorzej. Kikują jednego, kikują drugiego. Łatwo. <laughs> Ja ale to za tuchedy w ogóle. W sensie, może nie tuchedy, bo tutaj akurat no, nie było opcji, żeby coś się stało. Idealnie skalkulowane po prostu było wszystko. Okej, ktoś sobie skoczył do wenta, standardowo. Standardzik, standardzik, standardzik. W ogóle pamiętajcie, że na moim głównym kanale lecimy po siedemset pięćdziesiąt tysięcy, ale nie chciałem tego powiedzieć. Coś chyba już w tym momencie mamy, bo to szybko zapieprza i no. Ale chciałem powiedzieć, że tam jest chociażby kilka rad w Pogromcach Mitów, jak patrzeć przez ściany dobrze, żeby widzieć wszystkie wenty. Takie spoty, gdzie widzicie dosłownie każdy went. I drapię się po nosku, bo mnie swędzi, a nie dlatego, że coś tam. Ja wiem, że nagrywam filmy na YouTubie, ale to nie znaczy, że coś robię, widzowie, dlatego nie zarzucam. Okej, spieprza, teraz wróci i będzie ciało.
Nope. Thank you.
Okej. No i... Brawo. Nie no, to jest właśnie łatwiutkie. To jest łatwiutkie, żeby tak wyczaić ludzi. Wystarczy, widzowie, że patrzycie się po, po wentach. Co? Czemu gość chodzi przez ściany? Czemu ten typ łazi przez ściany? W sensie... Jakby to jeszcze był impostor, co nie? To wziąłby, zawalił kogoś przez ścianę, a później sobie wrócił łatwiutko. No nie, no powiem wam szczerze, że to by było totalnym kozakiem, jakby typ był impostorem. Akurat w, w tym momencie. Ale właśnie, wracając. Wystarczy, widzowie, że właśnie patrzycie na wenty przez ściany, patrzycie na admina i możecie dosłownie wszystkiego się dowiedzieć. Wszystkiego, widzowie. Wszystkiego. Okej. Zapieprza, guzik odpala i co? Okaże się, że to był ten typ, tak? Lime fake scan. No i jazda. Za fake skany wyrzucamy oczywiście, widzowie. Tak samo jak wyrzucamy widzów, którzy nie subskrybują kanału. A? A chyba mają buga, że... W... Co się sta... Co się... Co się... Wydawało mi się, że ciało już tam było, od kiedy oni w ogóle tam się zrespili. Bo jest taki bug, że jak zabijecie w tym samym momencie, kiedy ktoś zgłosi ciało, e, albo włączy guzik, to wówczas yy, to wówczas możecie znaleźć po prostu martwe ciało yy, po rozmowie. Okej. Pumba jest impostorem. Zobaczmy, co się wydarzy. Skok. Czekamy sobie, cichutko. Wychodzi koleś. Impostor ma nick. Okej. Czy chowa ciało? Schował ciało. W sensie coś tam widać, ale...
Hey, that's pretty good.
Gdy masz wielki przycisk report na połowę ekranu. Zwentował do typa. I zaczął uciekać. Ale teraz szybki węcik. Zamknięcie drzwi. Szybki węcik. Siemanko. Ja, no to jest... To, to jest, to, to, takie trollowanie to ja lubię. To mi się podoba. W sensie robienie z ludźmi, z ludzi debili to jest coś, co ja lubię. Zazwyczaj to ja jestem tym debilem, który jest trollowany, ale lubię oglądać, jak ktoś to robi. Więc jeśli wy też lubicie, to pamiętajcie, subik, łapa w górę. I pamiętajcie, o, czekajcie, włączę animację, bo jest nawet animacja taka lajka, wow. Ale super enter, entertaining, że nacisnąłeś, Filip, guzik i się pojawiło coś takiego. Albo sobie mogę nacisnąć tak i też się wtedy coś pojawia takiego na przykład.
A? Jak on zabił typa przez drzwiami? Ja to testowałem w Pogromcach Mitów na głównym kanale i to nie działało. Chyba trzeba jeszcze raz to sprawdzić, bo albo to po prostu już nie działa, albo...
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, no, no.
Mistrzowie wentów. Naprawdę mistrzowie wentów. Brawo. W ogóle widzowie, e, słuchajcie, na moim Discordzie, discord kropka g g slash yoshi, albo wpiszcie sobie śmieszki Yoshiego, powstał specjalny kanał, gdzie wy możecie wrzucać jakieś swoje kompilacje i na przykład możecie się pojawić na odcinku, ale to muszą być kompilacje minimum ośmiominutowe, więc jeśli macie jakieś fajne, śmieszne akcje posklejane, yy, czy jakieś memiki do obejrzenia z Among Usa, to podsyłajcie, bo będziemy sobie oglądać właśnie rzeczy z Discorda również, więc e, pamiętajcie, żeby mi wysyłać, bo będziemy wtedy oglądać rzeczy, które wy mi wysyłacie, a nie będziemy oglądać na kogoś kanale. Wiecie, o co chodzi, widzowie, wiecie, o co chodzi. Dobrze, co się teraz wydarzy? Lecą sobie w stronę elektrykala, nic się nie dzieje. Jakie tu heady. To jest masakra po prostu. W sensie... Przecież było widać, kto to był? No tak, no tak mi się zdawało chyba, że właśnie... Co się dzieje w tym momencie? Co się dzieje w tej gierce w tym momencie? To była tak stuchedzona gierka, że nie, nie wiem po prostu. Okej. Co jest? Ojej, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Where? <laughs> Ja nie mogę, po prostu. Niektórzy robią takie obvious ruchy. I cyk, i węcik będzie. I dobra, i teraz wróci i jeden będzie nieżywy. Bycie debilem. Niebieski, brawo. No właśnie. Jesteś totalnym idiotą. Masakra. Ja nie wiem, widzowie, czy ja jestem w stanie to oglądać dalej. Obejrzyjmy, dobra, jeszcze jedno. Jeśli następne też będą takie potężne, to, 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 to pasujemy i, i kończymy na dziś. Bo oglądanie takich tuchedów troszeczkę... Ale go tepło. Czy ja muszę to komentować? Jak, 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 jakkolwiek?
Twelve seconds later.
A? Co? Typ zabił go po śmierci. Znaczy podczas trwania rozmowy. Okej. Na tym może zakończmy. Subskrybujcie, Discord G G slash Yoshi, S M T A store kropka P L, przeceny do czterdziestu procent nawet. Ja w tej samej koszulce, bo nagrywam pod rząd, ahaha, ale se możecie inne fajne rzeczy kupić, bo jest dużo fajnych wzorów, teraz w ogóle będą nawet nowe wlatywać na weekend, więc y, polecam serdecznie. Kupujcie sobie jakieś fajne itemki, y, trzymajcie się i nara!